Be televised. Move out the way when I'm passing through. I got heads to the front and the back of you. I got the world in my hands, you can have it too. I got two middle fingers and they pointed at you. Move out the way when I'm passing through. I got heads to the front and the back of you. I got the world in my hands, you can have it too. I got two middle fingers and they pointed at you.
Pomóżmy im. Cześć, chłopaki. Chyba się panie nieco przegrzały, bo my na pewno, znaczy wasze auto.
Cześć, siemandero drapieżniki, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prosto z mojej hodowli.
Stary, jak to ryje łeb na żywo.
Dzisiaj będziemy otwierać sobie... Co?
Ja pierdolę, jaki ty jesteś stary. Co? Przejebany.
Czemu?
Bo inaczej, bo to jest tak, że bez skilla, bez niczego, po prostu taki drugi level, żeby się napierdalać dziesiątymi levelami.
Co bez skilla, zaraz zobaczysz zresztą, dobra, cicho, tu nie potrzeba żadnego skilla, bo dzisiaj jest unboxing paczek. To mnie chłop podsumował. <laughs> Ale dobra, to się wytnie, to się wytnie. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym otwieramy sobie 4 paczki z zakupami, które zrobiłem sobie w tym tygodniu. Zapraszam. Dzisiaj w odcinku otwieramy sobie takie 3 spore paczki. Jedna z nich to moje zamówienie od Spiders Factory i od niego właśnie zaczniemy. W drugiej powinna być karmówka, a w trzeciej, w sumie nie jestem pewien, ale powinna być to ekipa sprzątająca i również mała karmówka. Ale zobaczymy, czy wszystko się zgadza. Zaczynamy od największej. Jak widzimy, bardzo fajna paczka, spora, oznakowana nawet moim imieniem. Do pomocy wziąłem sobie taki złamany nożyk modelarski. Powiem Wam, że wkurzyłem się, kiedy mi się złamał i powiem Wam, że bardzo fajnie się tego używa. Pyk. Dobra.
Pyk. Jeszcze tutaj. Ogólnie od Spiders Factory postanowiłem sobie po raz kolejny zamówić następny mini hurt, jeżeli chodzi o ptaszniki. I tym razem powinny kryć się tutaj pająki z Wenezueli, które są naprawdę bardzo ładnie ubarwione. Oczywiście, jak możecie się domyślić, mowa o Psalmopoeus irminia. Dobra, zobaczmy, czy wszystko się zgadza. No dobra, zaglądamy do środka. Zobaczmy. Bardzo ładne pakowanie. Powiem Wam, że po raz kolejny mogę śmiało powiedzieć, że nie jest to robione na odczep się ode mnie, bo ja to robię i idę do domu. Mamy tutaj hitpaka, który jeszcze grzeje. Dobra, tutaj mamy bardzo fajnie widoczny pakunek. Powiem Wam, że tą wełnę czy cokolwiek to jest, wziąłem sobie, zostawię sobie do wysyłki jakiejś, bo dzisiaj ogólnie jeszcze, mimo że jestem po nocce, udało mi się zrobić i wysłać dwie paczki do kolegi Janusza, który już kilka razy przysyłał mi pająki. No i postanowiłem też wysłać coś do Jakuba Krause, dlatego że kolega kupił ode mnie samczyka, do którego miałem dorzucić jeszcze gratis, tak się umawialiśmy. Niestety umknęło mi to, bo się spieszyłem, każdemu mogło się zdarzyć, ale myślę, że wyprostowałem sprawę dobrze. I tutaj mamy bardzo fajnie zabezpieczony pakunek. Wow! Powiem Wam, że naprawdę przyłożyli się. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj nie ma przypadkiem. Zawsze warto sprawdzić, żeby się potem nie okazało. Ale mega grube pakowanie, zobaczcie. Styropian, papier, papier, jeszcze folia i do tego był jeszcze tutaj hitpack. Ale dobra, interesuje nas, co dzieje się tutaj. Z tego co wiem, to pająki, które zostały tutaj spakowane, są w kliszówkach, bo przed chwilką rozmawiałem tutaj z Wojtkiem ze Spiders Factory, z Sato, i zobaczymy, jak to tutaj w środku wygląda, ale powiem Wam, że ostatnio od kilku miesięcy mam tak, że właśnie kupuję od nich te mini hurty i tym razem postanowiłem kupić sobie 10 takich pająków, ale co najlepsze, nie są to maluszki, moi drodzy. Dobra, tutaj tak na chama sobie to rozerwę. Elegancko, powiem Wam, że pakowanie jest tutaj naprawdę pancerne. Mamy tutaj jeszcze papier. Dobrze, to już chyba jedna z ostatnich warstw pakowania. Zobaczymy.
No, powiem Wam, jest to grube. Jest to naprawdę grube. Ja szczerze mówiąc dzisiaj zrobiłem nieco bardziej cienkie pakowanie, ale mam nadzieję, że heatpack zrobi swoje, bo mimo wszystko ja na tą chwilę mam u siebie 8 stopni Celsjusza, także naprawdę nie powinno być problemu, zwłaszcza z heatpackiem. O, już tutaj dostrzegam, proszę ja Was, styroboksa. Też bardzo fajnie. Wow, coś mi tutaj, słuchajcie, wyleciało. Czyżby to był jakiś gratis? Zaraz zobaczymy. Zobaczmy, co my tu mamy takiego. Tak jest! Słuchajcie, spadło mi takie coś. Jest to taki plik wizytówek. Także jeśli ktoś teraz na przykład będzie robić u mnie zakupy, to myślę, że taką wizytóweczkę też ode mnie otrzyma. No, bardzo fajnie. Powiem Wam, że fajny gratis. Czekajcie, jeszcze może tak na szybko wyjmę, pokażę Wam to z drugiej strony. No zobaczcie, z drugiej strony mamy bardzo fajny obrazek z ptasznikiem. Chilobrachys SP Electric Blue, jeśli się nie mylę tutaj. O, patrzcie, ale coś innego też jest. Nie no, kozacko się to prezentuje, ale powiem Wam, że ja fan, naprawdę. Ja ogólnie jestem fanem takich rzeczy właśnie naklejek, wizytówek, kurczę, właśnie to jest takie dwa w jednym. To mi się właśnie podoba tutaj. Ale dobra, przejdźmy do paczki, bo tutaj mamy dwa sklejone z sobą styroboksy, jak widzicie tutaj też opisane moim imieniem. Dobra, i zobaczmy, jak wygląda sytuacja w środku, ale myślę, że wszystko powinno być żywe. Dobra, lecimy, bo ja już bardzo jestem ciekaw, czy wszystko w porządku z moimi irminiami. Teraz na tą chwilę będę mieć ich chyba, jeżeli się nie mylę, to chyba 13 bądź 15. Ale dobra, puściło bardzo fajnie. Mamy dwa styroboksiki. Może zacznijmy sobie od prawej strony. Bierzemy pazurek. Pyk. Powiem Wam, że naprawdę jest to bardzo poręczna rzecz. Jak złamał mi się ten nożyk dla mnie. Pyk. O, bardzo fajnie odskoczyło. Tutaj kolejna warstwa wełny. Powiem Wam, że z tą wełną szanuję, bo ja mam na przykład ja mam, powiem Wam, mega obrzydzenie, jeżeli chodzi o watę i chyba każdy, kto ogląda mój kanał, o tym wie. Dobra, to jakoś w dotyku nie przeszkadza mi. Dobra, mamy tu 4 kliszuwy. Wyjmujemy sobie wszystko, ale tu wygląda, że Wszystko jest ok. Zobaczcie, tu już widać łapki Irminii. Bardzo fajnie, są to podrostki około 2 DC, słuchajcie, i zamówiłem sobie ich w tym miesiącu od Spiders Factory aż 10. Poza tym jeszcze byłem na giełdzie we Wrocławiu, więc w tym miesiącu hodowla naprawdę sporo się powiększyła. No dobra, weźmy sobie jedną losową kliszówkę, zobaczymy, czy wszystko gra z moimi nowymi pajączkami, ale powinno się wszystko zgadzać tutaj jak najbardziej. I zobaczmy. Żyjesz? Żyję. Zdecydowanie tak. Bardzo fajne pajączki i widać, że już podrośnięte, także spoko. Powiem Wam, że jeśli wszystko żyje, to naprawdę było warto. No dobra, wygląda na to, że tutaj mogę być spokojny i że wszystko żyje. Super, drugi boksik otwarty. Tutaj również mamy warstwę wełny i naprawdę szacun za tą wełnę, bo ja nie cierpię waty, nie? I dobra, tutaj powinno być 6 kliszówek. Zobaczmy, czy faktycznie tak jest. Raz, dwa, 4 i 6. Gitara. Wszystko się zgadza. To do reklamówy, to na bok. Teraz weźmy sobie losową kliszówkę, tak jak w poprzednim przypadku, chociaż w sumie nie muszę tego robić, bo ja już widzę, że te pająki żyją i tutaj naprawdę Spiders Factory serdecznie polecam, bo ja ostatnio robię sobie co miesiąc u nich zakupy w postaci takich właśnie mini hurtów. I patrzcie, elegancko, cześć i ręka, piąteczka. Bardzo fajnie, wygląda na to, że naprawdę wszystko żyje. Z Irminiami wszystko gra, także Spiders Factory jak najbardziej po raz kolejny serdecznie polecam. A teraz otwieramy sobie kolejną pakę, drugą. Ta jest, jak widzicie, bardzo fajnie oznaczona. Są tutaj również żywe zwierzęta i jest to moja karmówka. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Chyba przez te 24 godziny nic się tutaj nie stało z tą karmówą. Nie, wszystko jest ok. Zaraz Wam pokażę. Wszystko bardzo fajnie zabezpieczone. Zobaczcie, jest elegancko. Mimo tych 24 godzin nie widzę tutaj nawet jakiegokolwiek trupa, a więc wielki szacun dla owadodajni. No jak widzicie, zamówiłem sobie dwa takie spore opakowania karaczanów. Jedno takie opakowanie to 14 zł. Jeżeli ktoś by chciał sobie kupić na Allegro, serdecznie polecam, owadodajnia. Dobra, to leci na bok, a my otwieramy ostatnią paczkę. Ostatnia paczuszka również nie jest zbyt duża, także wychodzi na to, że ten odcinek nie będzie należeć do długich. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Pyk, pyk. Otwieramy.
Powiem Wam, że podoba mi się, jak jest to spakowane. Był to mój pierwszy zakup od tego sprzedawcy, również z Allegro. I zobaczmy, jak to tutaj zostało spakowane. Tutaj widzę jakiś pojemniczek, tu też coś mamy. Zobaczmy, czy jest tutaj coś jeszcze. Jeszcze jest hitpack, widzę. O kurde, to może być awaria, słuchajcie, bo jak tu był hitpack, a to leżało u mnie w pokoju i on grzał. Oj, no właśnie. To się mogło ugotować. Nie no, chociaż w sumie niekoniecznie, Turkom nic się nie stało, więc może tutaj jest wszystko dobrze, ale obadajmy. Tutaj mamy... Oho, powiem Wam, że lipa jest. Ugotowały się. To są, jeśli dobrze kojarzę, prosionki. I tutaj niestety jest lipa. Zobaczmy, jak jest w drugim pojemniku. No ale na maksa, moja wina. Kurde, wiedziałem, czułem, że tak będzie. Także widzicie, no nauczka na przyszłość. Jak zamawiacie sobie pakę z jakimiś zwierzątkami, czy z ekipą sprzątającą nawet, to starajcie się ją otwierać od razu albo ewentualnie tego samego dnia, bo no widzicie, u mnie Turki całe szczęście przeżyły, ale dalej no lipa. No dobra, teraz aż się boję zaglądać. Tu powinny być muszki hydei i pewnie też się ugotowały. Proszę, nie. Nie, żyją, całe szczęście. Tych muszek zamówiłem sobie dodatkowo trochę więcej. Na giełdzie też sobie kupiłem, jak pamiętacie. Dlatego, że powiem Wam, ta żabka i oprócz tego moje najmniejsze pająki, kurczę, ostatnio wchłaniają tego tyle, że naprawdę, no przyda się więcej. Wszystkie paki z zakupami otwarte, także na dzisiaj tyle ode mnie. Ptaszniki dojechały żywe, karmówka dojechała żywa. Niestety ekipa sprzątająca prawdopodobnie z mojej winy się ugotowała, ale w każdym razie z zakupów jestem zadowolony. Mam nadzieję, że Wam się podobało i... Co jest znowu? Czemu Wy mi musicie przerywać?
Kurier z paczką przyjechał.
Co ty gadasz?
Dobra, chcesz czy nie?
Dobra, dawaj. Dobra, wszystko już jedno, dawaj. Dzisiaj, moi drodzy, małe sprostowanie do odcinka. Dzisiaj w odcinku będzie unboxing 4 paczek, dlatego że przed chwilą nadeszła kolejna.
Super, czwarta paka otwarta, tak już poza kadrem, żeby nie wydłużać. Trochę folii. Ja się już w sumie domyślam, słuchajcie, co to jest takiego i powinno być to coś z Afryki, proszę ja was, ale zobaczymy. O, bardzo fajnie, hitpaczek też był. Paczka ogólnie dotarła do mnie dzisiaj i zobaczymy, czy wszystko jest ok. Paczka dojechała do mnie dzisiaj, zobaczymy sobie, czy wszystko gra, ale wydaje mi się, że będzie ok, bo pakowanie wygląda naprawdę tutaj na solidne. Sreberko odbijamy. To jest amelinium, proszę ja was. No dobra, zobaczmy, jak wygląda to dalej. Naprawdę fajnie spakowane. Kolejna gruba warstwa papieru. Wyjmujemy. Podobno pająk, który tutaj jest, jest około tygodnia po wylince na adult, czyli jest już dorosłym pająkiem. Jak mówię, jest to dorosły samiec. A tak się bardzo fajnie składa, że ja mam naprawdę sporą już samicę. No i dobra, obadajmy to. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. Przede wszystkim pamiętajmy, że mamy do czynienia z pająkiem z Afryki, także przede wszystkim jakiś pojemniczek asekuracyjny, żeby nam się tutaj żadna awaria nie odwaliła. Dobra, pokaż pan tego gigasa. Zobaczymy, jak to. No powiem wam, że teraz to sam nie wiem. Dobra, ale chyba nic mu nie jest. No skubany, powiem wam, w takiej niepewnej pozycji dojechał, ale wygląda na to, że wszystko z nim ok. No witaj, samcu. Wygląda na to, że wszystko będzie z nim dobrze. W takim razie, no zobaczcie. On już tutaj nawet zaczyna się stawiać lekko. Ale dobra, najważniejsze, że dojechał żywy. Ja sobie go teraz spróbuję tutaj zagonić do tego małego braplaścika. No widzicie, nawet całkiem, całkiem zaczyna się stawiać tutaj młody kawaler, ale udało się. No trzeba przyznać, że jak na samca to jest naprawdę sporym pająkiem. Ogólnie Hysterocrates gigas niby nadawają się do hodowli w grupie, więc ja za chwilkę po prostu tego samca wpuszczę sobie do pojemnika, w którym żyje moja naprawdę już dość duża samica. No i zobaczymy, co będzie. Proste. Albo będzie z tego kokon, albo samica zeżre samca.
To jest pojemnik, w którym żyje sobie samiczka. Jak widzicie, jest to naprawdę galanty już pojemnik. No i co, no wypuścimy chłopa do nowego domu i będziemy czekać, co z tego wyjdzie. Dobra, wypuścimy chłopa do nowego domu, niech się nie męczy i przy okazji w sumie możemy sobie zajrzeć, co właśnie słychać u samicy Hysterocrates gigas, która przyjechała do mnie w paczce od kolegi Janusza. Jak widzicie, no naprawdę ma spory ten pojemnik. Oprócz tego wszystko tutaj dookoła owite pajęczyną. No a hodowla gigasów to można powiedzieć tak naprawdę hodowla takiej żywej dziury. To można powiedzieć. Mało tego, gigasy podobno nadawają się do hodowli w grupie. Miałem kiedyś grupówkę, co prawda, ale no jakoś nie bardzo. Zaczęły mi się one zjadać, powiem Wam. Dobra, chodź kolego. O, proszę bardzo. To będzie Twój nowy rewir. To już wszystko na dziś. Wszystkie paczki z zakupami, które nadeszły do mnie w tym tygodniu otwarte. Jak widzieliście, wszystko żyje. Bardzo fajnie, bo hodowla powiększyła się o kolejne nowe ptaszniki. Szkoda tylko, że ta ekipa sprzątająca nie dotarła żywa, no ale wiecie, moja wina na maksa, biorę to na siebie. No ale płakać też nie będę, bo całe szczęście mam jeszcze trochę skoczogonków, które nadesłał mi ostatnio kolega Maciej, za co bardzo dziękuję. Na pewno teraz się przyda. No i co? Na dzisiaj tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to wiadomo, zostawcie palucha i widzimy się w kolejnym odcinku w przyszłym tygodniu. Nara!
Spider chrum, spider chrum, robi tupu tup jak to spider chrum. Kto by sieć chciałby mieć, dobry żart, świnki wart. Oto właśnie łun to spider chrum.